Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Polonia Środa Wielkopolska Vineta Wolin. Są z nami trenerzy pan Marek Sapanów, Vineta Wolin i pan Maciej Rozmarynowski, Polonia Środa. O komentarz do dzisiejszego meczu poproszę trenera gości.
Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Na wstępie pragnę pogratulować wspaniałego obiektu całej społeczności Środy Wielkopolskiej, samorządowcom i przede wszystkim sportowcom, którym będzie ten dobrobyt służył. Eee, macie, rozumiem, że komentarz do meczu. No to zacznijmy od tego, że mm, można się doszukiwać analogii względem meczu ubiegłotygodniowego Polska-Szkocja, bo zakładam, że jeśli godzina meczu i dzień miały przyciągnąć kibiców na trybuny, to te osoby, które przyszły, nie czuły się w żaden sposób zawiedzione. Ten mecz był genialny z poziomu osoby, osoby, która mm, lubi, lubi, lubi dobry sport, dużo emocji, dużo bramek, dziesięć bramek w jednym spotkaniu, więc na pewno nikt nie może tutaj narzekać na to, co się wydarzyło. I ja mam troszeczkę żal do nas, że sprawiliśmy, że w Środzie Wielkopolskiej Mikołajki odbyły się w listopadzie, pomimo tego, że datą, datą docelową jest szóstego grudnia, bo popełniliśmy dość sporo błędów, które wykorzystali przeciwnicy. Tutaj y, mogę szczerze powiedzieć, że ja uwielbiam takie spotkania i uwielbiam takie zespoły. Daje mi to wielką radość i to sprawia, że chce mi się być trenerem. Nie, nie często się spotyka otwarte, otwartego przeciwnika, który chce grać naprawdę w piłkę, chce promować fajne widowisko. Dzisiaj, dzisiaj to mieliśmy. Była, skrzyżowaliśmy miecze, miecze rzemiosła piłkarskiego. Na naszą niekorzyść o dwie bramki lepsi okazali się gospodarze. Myślę, że nie bez znaczenia była ta czerwona kartka dość szybko, bo ona była w sześćdziesiątej minucie. Nie chcę teraz rozstrzygać, czy ona miała, powinna być, czy nie. Ja nie jestem arbitrem. Myślę, że i tak finalnie arbitrzy względem nas, trenerów czy zawodników, popełniają stosunkowo mniej błędów, jakbyśmy mieli to e, tak oceniać, więc e, tutaj z całym szacunkiem e, chylę, chylę czoła, gratuluję. Jest nam troszeczkę smutno, bo jesteśmy sportowcami, lubimy wygrywać, a szczególnie nie pamiętam, kiedy na wyjeździe zdobyłem cztery bramki i meczu nie wygrałem, więc, więc naprawdę jest to dość nietypowa sytuacja. No ale cóż, taka jest piłka. Finalnie na osłodę to, że kibice mogli naprawdę się radować tym, co dzisiaj mogli obserwować. Dziękuję.
Dziękuję. O komentarz do dzisiejszego meczu poproszę trenera Macieja Rozmarynowskiego.
Na wstępie chciałbym również podziękować drużynie z Wolina za tak dobre słowa, które tutaj usłyszeliśmy.
Oczywiście cieszymy się, że mamy taki obiekt i, i możemy z niego tutaj korzystać, bo, bo wierzę, że też będzie nas rozwijać nie tylko również i sportowo. Co do samego meczu, tak jak też trener zauważył wcześniej, my jako trenerzy nie lubimy dużo, dużo bramek tracić, ale lubimy natomiast dużo strzelać. Dzisiaj jedna i druga drużyna dużo strzeliła i dużo straciła i tu na pewno te, te błędy w defensywie mogą martwić. Z perspektywy samego kibica jak najbardziej na duży plus, bo się dużo działo, było show. Tak jak dzisiaj na, na konferencji już usłyszeliśmy, na której dzisiaj byłem z rana, że piłka nożna ma być rozrywką i dla kibiców e, taka była. My oczywiście bardzo chcieliśmy zwyciężyć w dzisiejszym meczu, myślę tak jak każdy przystępuje do, do meczu, ale chcieliśmy mieć taki bufor bezpieczeństwa nad tą strefą spadkową, tym zwycięstwem. W ostatnich meczach nam się nie udało wygrać, czy, czy tydzień temu jak graliśmy tutaj z, z rywalem. Natomiast dzisiaj e, oczywiście duży plus dla drużyny, że straciliśmy bramkę, się podnieśliśmy z tego, co, co, co się działo na boisku, bo, bo rzeczywiście e, fajnie, że zareagowaliśmy i zdobyliśmy bramkę na jeden jeden. E, Po czym za chwilę znowu gdzieś straciliśmy tą bramkę, znowu goniliśmy ten wynik, za chwilę strzeliliśmy na trzy dwa, by po chwili stracić na trzy trzy, gdzie w tym momencie zazwyczaj wtedy te morale się zmieniają i, i to drużyna, która zdobywa tą bramkę wyrównującą, ona ma więcej ochoty do, do, do kolejnego gola. Mecz rzeczywiście taki bardzo otwarty, też z pewnymi, pewnymi działaniami w strukturach zmiennymi, zależnymi od, od sytuacji boiskowych. W przerwie zwróciliśmy uwagę na pewne rzeczy, które wykonuje tutaj Wolin, żeby łatwiej nam się tą piłkę odbierało w, w, w strefie wysokiej, bo, bo tam mieliśmy trochę problem w momencie, kiedy się rotowali, kiedy ich dwójka schodziła do środka, trójka łapała szerokość, jedenastka wchodziła w półprzestrzeń i tam mieliśmy kłopot z kryciem. Przedstawiłem chłopakom, co powinniśmy zrobić. Trochę, trochę lepiej nam się w tym momencie zaczęło to już układać. No, a tak co, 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 do, co do samego też i meczu pod względem ofensywy w naszym wykonaniu, no fajnie, że zdobyliśmy te, te sześć bramek, co nas bardzo cieszy. Mogliśmy więcej, ale też rywal też mógł strzelić, bo ten mecz tak naprawdę jakby się skończył pewnie osiem sześć, to, to z tych sytuacji, które były, mogłoby też tak być. Cieszymy się i, i ze spokojem, może nie takim spokojem, ale już z większym, z większą ulgą będziemy przystępować do, do kolejnej rundy.
Dziękuję. Pytania? Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne konferencje. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.